Cześć moi drodzy, witajcie, witam was serdecznie dzisiaj, tak naprawdę w południe, jest już chwilkę po godzinie siedemnastej. My dopiero rozpoczynamy nasz dzień, tutaj jesteśmy nawet w trójkę. Ja, mój mąż i moja kuzynka, dowierzacie, mamy kuzynkę ze sobą, ale to zaraz opowiem wam o tym za chwilkę. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w drodze, bo jedziemy do Lublina i mamy misję trochę niespodziankę, ponieważ dzisiaj moje urodziny, znaczy moje, dzisiaj swoje osiemdziesiąte piąte urodziny obchodzi moja babcia, znaczy nasza babcia w sumie. Ym, I robimy jej, słuchajcie, imprezkę niespodziankę, więc babcia o niczym nie wie, my jedziemy do restauracji, spotykamy się tam, a e, nasza ciocia ją tam zwabi pod pretekstem ciasta i kawy, no i babcia będzie zaskoczona. E, zakładam, że będziemy spóźnieni, bo pokazuje nam, że będziemy na dziewiętnastą, a imprezka rozpoczyna się o osiemnastej, także myślę, że nikt nie będzie na nas czekał. No ale słuchajcie, mamy najdalej, dopiero skończyliśmy tak naprawdę pracę, e, także jedziemy świętować babci urodziny, a jest z nami moja kuzynka, siostra cioteczna, e, ponieważ też mieszka w Warszawie, słuchajcie, studiuje tutaj, także um, zebraliśmy ją, zabrała się i pracuje też, dokładnie, w kancelarii pracuje, słuchajcie, poważna osoba.
Pracuję też.
Już jak wspomniał, słodki.
<laughs> No, ym, więc, yy, więc jedziemy sobie w trójeczkę, a was zapraszamy na ten dzien z nami.
Ej.
Tak mam, że nie wiedziałam, co tak zrobić. Wiesz, o co chodzi?
Że wstyd.
No, że się wstydzę.
W ogóle słuchajcie, piątek siedemnasta, wyjazd z Warszawy wygląda tak. No nie był, nie była to najmądrzejsza pora, to trzeba przyznać. Będziemy jechać i jechać, ale jak już wyjedziemy z Warszawy, to powinno być spoko, nie?
Nie, zaraz może nie.
No, mamy taką nadzieję. Przyjechaliśmy. Troszkę po czasie jesteśmy.
Jest ciocia.
Jest i mamusia. O, no patrz.
O, i mój dziadzio.
Jesteśmy w dobrym miejscu. Mamusia, jaka piękna, wystrojona. Gdzie ta imprezka? Tu się kurtki zostawia? Gdzie się kurtki tak, zostawia? Dobrze, tu kurteczki. A tu jest jakaś jeszcze inna imprezka, widzę. Mm-hmm. Taka kawowa.
Tak jak wesele, nie?
Troszkę jak na weselu.
Co coś?
Ja chcę herbatkę. Słuchajcie, przyszliśmy sobie do takiego kącika herbatowo-kawowego. I, yy, ale jakie są jeszcze?
Peppermint? Classic.
Nie, klasycznej nie chcę. Rooibos nie.
Yellow fruit infusion.
Nie.
Red fruit.
Nie.
Green tea nie?
No to niech będzie ta miętowa. Ym, słuchajcie, imprezka, że czekamy tylko na torcik. Zaraz będzie torcik, aż nawet cię nie widać, jesteś za duży. Babcia miała niespodziankę, w ogóle się nie spodziewała. Ciocia jej wmówiła, że jedzie na ciastko urodzinowe i że cała rodzina jest w ogóle zajęta, że tam ciocia jest na dyżurze, że my w Warszawie, no nikt nie ma czasu. I babcia <laughs> mówi nam, że nawet mi tak smutno było, nikt do mnie nawet nie zadzwonił, a my wiecie, wszyscy czekaliśmy tutaj e, z niespodzianką na nią, także myślę, że udana niespodzianka. E, czekamy na torcik. Mieliśmy zupkę, jakieś tam jedzonko, super wszystko, prawda?
Tak, wszystko jest gotowe.
Tak, wszystko jest gotowe.
Super rodzina, nie?
No, zawsze jest fajnie z rodzinką.
Kierowca zasłużył na kawę. Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie tak. A tutaj jest moja herbatka. Zdecydowałam się na miętkową. W ogóle bardzo fajny pomysł. Że jest to tak jakby w rogu sali, a nie na wierzchu. O. Jeszcze wezmę sobie podstaweczkę. Poczekam na ciebie. Wracamy, co? Patrzcie, jaki mąż y, najlepszy. Będzie niósł moją herbatkę i swoją kawę. Zobaczymy, czy byłbyś dobrym kelnerem, co? A psz.
Zdecydowanie.
Zobaczcie to wszyscy. A ja nie mam tego filmu. Fajna herbata, najlepsza, jaką możesz dostać na rynku.
A jak to zrobiliście, że jest tak zamknięte?
Nie wiem, co podnieść najpierw.
No słuchaj, czary mary, co ci powiem, czary mary.
Myślałem, że tylko w fabryce tak się da.
No widzisz, a może mamy taką fabrykę, kto wie? Uwaga, uwaga!
Już miałem nawet pomysł na biznes, że
Sto lat, sto lat, sto lat, żyje, żyje nam.
Sto lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Zobaczymy, kto fałszuje. Babcia! Nigdy nie zagaśnie.
Nigdy nie zagaśnie.
To ja idę za
A kto z nami nie wypije, stołem zaśnie.
Kto z nami nie wypije, pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam, niech żyje.
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Śpiewać każdy może.
Babcia! Trzeba dmuchać wszystkie.
Życzenie sobie musisz pomyśleć.
I nie mówić.
Życzenie i po cichu. No, muszę nabrać powietrza, żeby wszystkie zdmuchnąć.
No, dużo.
No mam życzenie.
No, dawaj.
Ale nie mów.
Tylko nie mów.
Wow. Brawo! Ale sobie poradziła, co?
Super.
Dobra, to zabieramy do krojenia? Tak. Dobra.
No i co, robimy rodzinne zdjęcie?
Tak. No weź zorganizuj to.
Chodźcie, rodzinne zdjęcie! Zdjęcie!
Zdjęcie. Przypomnijcie, jak
A kto zrobi?
Chodźcie, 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 chodźcie. Wszyscy wstają do zdjęcia.
Wszyscy to
Teraz ja to do ciebie na parę.
Sesja zrobiona. Udało nam się wszystkich zmieścić na zdjęciu, także nie lada wyczyn. O, jest. Super. No powiem wam, że już chyba głupaweczkę. O.
Tak, w tym kawale.
Cześć moi drodzy. Witam was kolejnego dnia. Właśnie się szykujemy na jego rozpoczęcie. Tutaj nie wiem, czy widać za mną krzątającego się mężulka.
Witam.
<laughs> Witamy, witamy. Słuchajcie, wczoraj, jak to zawsze na tych wszystkich naszych rodzinnych imprezkach, wiecie co, ja już nawet nie będę wam się tłumaczyć. Po prostu ja nie mam czasu tam nagrywać. My się tam tak świetnie bawimy z całą naszą rodzinką. Naprawdę, no wczoraj po prostu... My się już dawno też nie widzieliśmy w takim e, właśnie dużym gronie. Byliśmy e, na tym takim ognisku u mojego wujka e, na tak naprawdę jeden dzień. Natomiast z całą taką rodziną to się nie widzieliśmy już dawno. E, babcia miała urodziny, powiem wam, że taką niespodziankę jej zrobiliśmy. Babcia była tak szczęśliwa, ale naprawdę. Babcia czasami udaje, że jest szczęśliwa. Wie, jak macie babcię, to pewnie wiecie, o co mam na myśli. Wiecie, kupujecie babci prezent i ona udaje, że jest taka szczęśliwa, a później chowa go do szafy i nigdy go nie otwiera. Um, no to moja babcia też tak ma, ona, wiecie, czasami po prostu udaje, ale wczoraj ja naprawdę czułam, ona była tak szczęśliwa. Po prostu skończyła wczoraj osiemdziesiąt pięć lat, a powiem wam, że ta kobieta ma tyle energii, że naprawdę trzeba jej pozazdrościć. Serio, ona po prostu skakała wokół wszystkich, no naprawdę było super, także naprawdę bardzo fajnie się bawiliśmy i w ogóle było bardzo miło. Bardzo fajne też miejsce, um, więc... Czegoś tu szukam, jest. E, więc naprawdę nam się bardzo podobało. Co mi tam hałasujesz?
Woda.
E, my się już... <clears throat> My z Józiem się właśnie zbieramy. Um, rano moja mama pojechała z moją ciocią coś tam pozałatwiać, bo słuchajcie, moja ciocia uszkodziła sobie rękę, więc teraz moja mama służy za jej prywatnego szofera. <laughs> Jest to bardzo śmieszne, no ale no słuchajcie, tak to czasem jest w rodzinie, trzeba sobie pomagać. Mm, <clears throat> więc one pojechały teraz na działkę, siedzą na tej działce. E, my...
Może weź trochę wody, co? Bo masz.
Wody? Ale ja nie chcę chyba gazowanej.
Ale nie ma inne. Trochę.
Dziękuję, Józio. Widzicie, jaki dobry mąż. E, więc my do nich na tą działkę, słuchajcie, jedziemy. Ale zanim to pojedziemy sobie na śniadanko. E, no bo tutaj za bardzo nie ma nic do jedzenia u mojej mamy. Mm, a mamy ochotę na takie pyszne śniadanko, bo wstaliśmy dość późno, jest, wiecie, już jest tak naprawdę po jedenastej, jak się teraz zbieramy. E, więc już trochę się przegłodziliśmy i chcemy naprawdę, mam ochotę na jakieś takie pyszne śniadanko. Więc pojedziemy sobie tutaj, no dosłownie pięć minut drogi od nas jest taka fajna kawiarnia. Ja tam kiedyś byłam na śniadanku i naprawdę było pycha. Także pojedziemy sobie. Poza tym, wiecie, myśmy dawno już w tym Lublinie, <clears throat> w tej części takiej gastronomicznej nie byli, więc... Ym, Więc pójdziemy sobie poodkrywać. Yy, też nie chcemy bardzo dużo czasu tutaj w Lublinie spędzić, ponieważ dzisiaj wieczorem umówiliśmy się z naszymi znajomymi w Warszawie, więc musimy jeszcze wrócić do domu i, e, wiecie, wyszykować się na, na to spotkanie ze znajomymi. Także mam nadzieję, że wszystko nam pójdzie sprawnie, nie będzie żadnych em, problemów. E, a jeżeli chodzi o wczoraj, Józefek, jak Ci się podobała imprezka rodzinna?
Super. Zawsze jest super.
No zawsze jest super. A co Ci się najbardziej podobało?
No taki... Gadaliśmy, joking.
No, zawsze jest tak śmiesznie, wszyscy się zawsze śmieją.
No, wszystko było fajne.
Tak, więc naprawdę było bardzo, bardzo fajnie. Um, także, no nie, no, no wiecie, naprawdę bardzo fajnie się z rodzinką zobaczyć, także jesteśmy mega szczęśliwi. Um, dzisiaj, tak jak mówię, nie mamy dużych planów tutaj w Lublinie. Jedziemy sobie teraz na śniadanie, później widzimy się z moją mamą i z moją ciocią, a potem, słuchajcie, ruszamy do Warszawy um, i kończymy nasz dzień już w Warszawie, także w sumie tyle z takich ciekawostek na dzisiaj. E, natomiast oczywiście zabierzemy Was z nami, także kontynuujemy dzień w Lublinie. Ale powiem Wam, pogoda w Lublinie nas nie rozpieszcza, chociaż ten widok tutaj z okna u mojej mamy jest naprawdę obłędny, te piękne, kolorowe liście. Natomiast jest bardzo chłodno i też całą noc padało, więc jest po prostu bardzo, bardzo mokro, także no taka średniawka. Zobaczcie na chmury.
Kolorowe Lublin.
Kolorowy Lublin? <laughs> Józefek mi to śpiewa. No, ale kolory są piękne.
Don't know where to waste my night. You can come here, join a real old life. Hiding our heads on the pillows. Wonder what real friends are made of. Not gonna leave, been stuck for a while. Drinking from the get-go till I'm too small. Hiding my
Śniadanie, śniadanie i po śniadaniu, co?
No.
Już po. Powiem wam, że tak się najedliśmy. Um,
Dużo jedliśmy, ale nie było tak bardzo specjalnie.
tak, powiem wam, że jestem zaskoczona. Nie było to jakieś takie bardzo pyszne, bo było bardzo dużo ludzi w środku i bardzo była duża kolejka, natomiast no, takie to było. Józio mówi, ty robisz lepszy omlet.
No tak.
Miło się tego słucha, słuchaj.
They are selling tureckie śniadanie, to nie jest tureckie śniadanie.
Tak, już sobie wziął tureckie śniadanie, nie było tu tureckie śniadanie, więc się taki niezadowolony. My tego nie jemy w Turcji, my nie jemy takiego chleba w Turcji. No, śmiesznie, śmiesznie. Yy, więc yy, ponieważ nie jesteśmy do końca usatysfakcjonowani, planujemy pójść na kawę w nasze ulubione miejsce i może zgarnąć jakieś ciasteczko dla mamy i dla cioci, także jedziecie z nami. I pytanie, czy już zgadniecie, do jakiego miejsca jedziemy? Myślę, że tak. Jak oglądaliście vlogi z Lublina, to myślę, że się domyślicie. No i kto zgadł? Zobaczcie. Spędziliśmy tu prawie trzy tygodnie. Byliśmy tu co drugi dzień i wciąż lubimy to miejsce, także idziemy.
No.
Mam nadzieję, że mają cynamonki. Mogą mieć, nie muszą, nie wiem, ale mam nadzieję, że mają, także zobaczymy.
Zobaczymy.
Dzień dobry, ja muszę tak poprosić na wynos te cztery drożdżówki. E, I jeszcze pytanko, te cynamonki są z czym? Snickers. Snickers, to też takie cztery, też na wynos, tylko osobno zapakowane, z, jak te drożdżówki, dobra? Jednak łatwiej coś innego wzięliśmy, żeby nie ryzykować.
No tak.
No, ale prezenty mamy, co?
Super.
Jesteś na swojej lubelskiej posesji.
No patrz, kura jest smutna.
<laughs> Tak, zobaczcie, jakie smutniutkie kury. Chciały pójść na spacer, ale niestety pada deszcz. W ogóle jest bardzo brzydka pogoda, nie wiem, czy widzicie, bardzo leje. Cześć, kurki! Dzień dobry! Dajecie pyszne jajeczka? No mam nadzieję, bo my lubimy wasze jajeczka. O, tu jakaś sobie jedna odważna coś tam sobie dziobie. Dobra, idziemy lokalizować mamę i ciocię. Mamy dla nich... A, jeszcze mamy herbatę turecką, słuchajcie, bo ja wam zapomniałam powiedzieć, wczoraj całej naszej rodzinie rozdaliśmy herbatkę turecką, ale największym beneficjentem herbaty jest ciocia, która sobie zamówiła u nas kilka paczuszek, żeby porozdawać swoim znajomym.
To tak?
Tak, i zobaczcie, to wszystko jest dla niej.
No.
Także idziemy do cioci, dać jej herbatkę, mam nadzieję, że się ucieszy, w szczególności, że jest teraz kontuzjowana i ma chorą rękę, więc myślę, że tak na y, osłodzenie. Weźmiesz ciastka? Jezu, wszystko bierzesz. Boże, jaki on jest, słuchajcie, kochany. Józio, daj mi coś.
Tylko to śmieci właśnie. To, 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 puste.
Jakie śmieci? A, dobra. Wiesz co, nie, wsadź do samochodu, tutaj nie ma śmietnika.
Jest, jest.
Ale oni mają problem z tym plastikiem. No dobra, chcesz.
To jest plastik.
O, o.
Dzwonić.
Nie, zamknęli nas. O. Każdy złodziej by się dostał. Chodź, chodź, ja zamknę. Chodź, chodź. Jest system, słuchajcie. Jezus, ile kur i kaczek. Tak, chyba do domu.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Zapraszamy.
Dzień dobry! To się nazywają łupy, słuchajcie. Jeszcze. Tutaj jajeczka musisz wziąć ode mnie.
No.
Zobaczcie, świeże... Ale weź ode mnie, no.
Dużo.
E, jajka świeżutkie. Bierzesz dwie? O. Zobaczcie, zobaczcie. Same łupy. Także nieźle, nieźle. Taka wyprawa na bazar, co? Prawdziwa.
No tak.
Ale powiem wam, obrzydliwa jest pogoda, także wracamy do domu.
Tak, moi drodzy, jesteśmy już w Warszawie, ja i mój super słodki kotek. Cześć! Wiecie co, nawet nie będę was okłamywać, że myśmy wczoraj z tego Lublina wrócili. Albo nawet przedwczoraj, bo minął prawie tydzień e, i trochę nas tutaj na kanale nie było, znaczy no nie było nas ten tydzień. E, <laughs> natomiast słuchajcie, nic się nie wydarzyło. Po prostu ten czas w Lublinie nam zawsze mija tak ekspresowo. Mm, I ja zawsze jadę do tego Lublina z taką nadzieją, tak, dzisiaj ponagrywam, pokażę wam nasze spotkanie rodzinne, jak jest śmiesznie. No i jak to się kończy? No właśnie tak jak widzieliście, trzy klipy na krzyż i tyle. Um, natomiast no zawsze ten czas z rodzinką spędzamy po prostu tak intensywnie i, i trochę po prostu tego miejsca na kamery nie ma. To jedna rzecz. Druga rzecz, ten drugi dzień, który spędzaliśmy w Lublinie, my tam naprawdę dużo nie robiliśmy. Pojechaliśmy sobie na śniadanie, które swoją drogą było średnie. E, później pojechaliśmy na, na wieś do mojej cioci, tam też była moja mama, więc się z nimi spotkaliśmy. E, dostaliśmy mnóstwo, wiecie, warzywek, e, nawet troszkę owoców, więc jajka, więc zabraliśmy sobie to wszystko i my tak naprawdę po czternastej wyjeżdżaliśmy już do Warszawy, dlatego że wieczorem byliśmy umówieni ze znajomymi, więc tego czasu w tym Lublinie naprawdę bardzo dużo nie spędziliśmy. Możesz tu leżeć już? Kot sobie ugniata posesję, słuchajcie. Eee, no, natomiast teraz jak zgrywałam właśnie dla Was ten materiał z Lublina, to mówię, patrzę, Boże, ucięłam po prostu w połowie. Nic Wam nie wytłumaczyłam, no strasznie, co to w ogóle ma być? Więc postanowiłam się dzisiaj do Was odezwać, bo tak jak mówię, no, to nie jest tak, że po prostu zapomniałam o Was, tylko e, po pierwsze, jak wsiedliśmy już do samochodu jadąc do Warszawy, to uwaga, zgadnijcie, co się stało, spałam całą drogę. Powiem Wam, że ja naprawdę, ja mogłabym pobijać konkursy w jak najszybszym usypianiu um, zaraz po tym, jak wsiądę do auta. Przysięgam Wam, jakby jak jestem kierowcą, to w ogóle nie chce mi się spać. To znaczy nie jestem senna, mogę prowadzić wiele godzin, ale jak tylko zaczynam być pasażerem i to nieważne, czy siedzę z przodu, czy siedzę z tyłu, przysięgam Wam, ja z prędkością światła usypiam. No i właśnie tak było. Planowałam się do Was odezwać w aucie, ale tylko wsiedliśmy do auta, ja po prostu położyłam głowę na siedzenie i spałam. Naprawdę, całą drogę przespałam. Więc <laughs> no, jest to dość zabawne, ale bardzo lubię ten sen w aucie i właśnie Józio zawsze ze mnie śmieje, że ja po prostu zawsze śpię, kiedy on prowadzi. Nie wiem, może on jest, wiecie, takim dobrym kierowcą i tak ulula mnie, że ja po prostu śpię jak małe dziecko. Nie wiem. Natomiast przespałam całą drogę, a słuchajcie, zeszły tydzień myśmy trochę chorowali znów i powiem Wam, że ja już jestem, już jestem zdrowa, wszystko jest z nami w porządku, ale znów nas tak trochę rozwaliło i powiem Wam, że e, no ten wirus troszkę z nami siedział, jakby nie wiemy, co to było, bo tego nie testowaliśmy. E, natomiast wiecie, byliśmy tacy, i to oboje, bardzo osłabieni. Mm, ja miałam trochę kataru, tak, trochę takiej chrypki. E, natomiast wiecie co, teraz jak tak rozmawiałam ze znajomymi, mnóstwo właśnie ludzi choruje i ma bardzo podobne symptomy. Oczywiście to nie znaczy, że to musi być, wiecie, COVID czy jakiś inny wirus, no bo jest też sezon po prostu grypowy, przeziębieniowy, zmieniła się nam bardzo temperatura. Wiecie, jeszcze miesiąc temu było cieplutko, a już nie jest, więc to jest normalne, że chorujemy. E, więc no nie robię z tego jakiejś wielkiej po prostu afery. Natomiast czuję się już dobrze, wszystko jest z nami dobrze.
Także możemy wchodzić w ten nowy tydzień. E, was zabierzemy oczywiście z nami, bo mamy trochę planów na ten, na kolejny tydzień. Nie, na kolejny nie, bo Józio będzie znów w Amsterdamie przez tydzień. Tak, powodzi się, słuchajcie, chłopowi, powodzi. Znów mnie zostawi na tydzień samą z kotami. E, no, na cztery dni na tydzień. E, tak, jedzie na początku listopada, w drugim tygodniu listopada. Więc, no ale później znów nam się szykuje wycieczka do Gdańska, no bo Józio ma to zgrupowanie, także no trochę się będzie, słuchajcie, działo w tym i w kolejnym tygodniu, także no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A za tą wycieczkę do Lublina Wam bardzo serdecznie dziękuję. Tutaj widzicie, ten kot jest tak zachwycony, że sobie ugniata właśnie łoże. Robił to sekundę temu tutaj e, obok mnie. E, także słuchajcie, Wam bardzo chciałam podziękować za ten, tą wyprawę z nami do Lublina i zapraszam Was już na kolejne filmy, bo obiecuję, będzie się działo.